W filmie zostały wykorzystane fragmenty operacji neurochirurgicznych w celu lepszego zrozumienia tematu. Fragmenty te mogą być nieodpowiednie dla niektórych widzów.
Jak chcecie kupić bilety, to musicie zajść od frontu. A zresztą sam to załatwię. 3? 7 dolarów i 50 centów.
Frank?
Frank wysłał nas.
Macie dla mnie konia?
Wygląda na to, że jeden konik nam się zgubił.
Przyprowadziliście o dwa za dużo.
Czy ja umarłem? Dostałem postrzał w kręgosłup.
Czy ja umarłem? Nic nie czuję.
Nie trać głowy, to był tylko sen. Tam umarłeś. Bolało?
Nadal boli. Dostałem postrzał w kręgosłup.
O, to jednak coś czujesz. Mogę ci coś na to poradzić.
Nie mogę ruszać rękami. Nogami też nie mogę.
Na wszystko nie poradzę. To co cię boli?
Ciągle to samo, rwa kulszowa. Chcesz mnie zoperować?
Tak, ale dla odmiany endoskopowo. Będzie nieco trudniej, bo nie będziemy mieli takiego pełnego wglądu w pole operacyjne jak poprzednio, ale za to w miejscowym znieczuleniu, więc będziesz mógł śledzić operację na monitorze.
Fajnie. Będę potem mógł chodzić bez bólu?
No, będziesz potrzebował trochę rehabilitacji.
No to zaczynajmy.
Najpierw namiary punktu wprowadzenia endoskopu pod kontrolą podglądu w RTG. Następnie obłożenie pola operacyjnego, znieczulenie miejscowe toru wprowadzania endoskopu. Po nacięciu skóry wprowadzamy kanał roboczy w okolice operacji i sprawdzamy jego położenie w rentgenie. Montujemy endoskop. Podłączamy źródło światła, czyli światłowód, płukanie roztworem soli i kamerę. Tu mamy światłowód, płukanie, tor wizyjny i kanał dla wprowadzania narzędzi. Podgląd obrazu mamy na monitorze. Od razu widać, jak potrzebne jest ciągłe płukanie endoskopu. Nawet niewielkie krwawienie całkowicie zasłania obraz. Przez kanał roboczy wprowadzamy różnego kształtu kleszczyki i oczyszczamy dojście operacyjne. Kość usuwamy z pomocą wiertarki. W tym przypadku, tak jak przy mikrodiscektomii, usuwamy więzadło żółte. Pamiętasz to samo podczas otwartej operacji? Wówczas wgląd w pole operacyjne był zdecydowanie lepszy. Każda z tych metod, czy endoskopowa, czy otwarta, ma swoje wady i zalety. Nie można jednoznacznie orzec o przewadze jednej nad drugą. Uważam, że dobrze jest mieć swobodę w wyborze i dobierać metodę operacji indywidualnie dla każdego przypadku. Aczkolwiek metody endoskopowe traktowane są jako metody, które w przyszłości będą dominowały w tego typu operacjach. Usunięcie endoskopu.
I koniec operacji.
Już mi lepiej. Czy inne zabiegi można wykonać, tak jak to powiedziałeś, mało inwazyjnie?
O tak, i to całkiem rozległe, jak na przykład stabilizacja kręgosłupa. Popatrz. Pod rentgenem odnajdujemy punkt wprowadzenia śruby. Punkty wprowadzania śrub są tutaj. W wyznaczone punkty wbijamy ostre tulejki. Przez nie potem wsuniemy drut, który poprowadzi śrubę podczas wkręcania. Widok boczny. Końcówka narzędzia tkwi w nasadzie łuku kręgu. Widać też złamanie kręgu, który jest wskazaniem do tej operacji. Po wsunięciu drutów usuwamy resztę i pozostaje nam drut jako tor wkręcenia śruby. Stopniowo odpychamy, rozszerzamy mięśnie, tworząc kanał, przestrzeń, miejsce dla operacji. Teraz po drucie wkręcamy śrubę w specjalnym uchwycie, który umożliwi nam później wsunięcie pręta. Cały czas kontrolujemy sytuację w rentgenie. Powtarzamy tę samą procedurę po drugiej stronie. Po wkręceniu górnej pary śrub podobnie wkręcamy dolną parę. Mierzymy rozstaw śrub, żeby dopasować długość prętów. Wsuwamy pręt nad śrubami przez mięśnie przykręgosłupowe. Po umieszczeniu pręta w kielichu śruby dokręcamy go nakrętką. To samo po drugiej stronie. Jeszcze ostatni podgląd w rentgenie i koniec operacji.
Dziękuję, Piotrze, za to, że mogłem z Tobą zrealizować kolejny film. Dziękuję za to, że pokazałeś nam te ciekawe przypadki. Czy nakręcimy coś jeszcze?
No, ja się doskonale bawiłem, nie wiem jak ty.
Ja również.
Mam nadzieję, że nasi widzowie również się świetnie bawili przy tym, więc ja z ochotą, tak jak poprzednio obiecywałem, tak udało się to zrealizować. Myślę, że możemy spokojnie obiecać widzom następny film.
Super. W takim razie liczymy na Państwa obecność przy następnym filmie. Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.